Łukaszu, to bardzo proszę, co byś ty zostawił z tego wszystkiego na nowy rok?
Całe mnóstwo rzeczy. Może to jest zła wiadomość w pewnym sensie, bo wszyscy kochamy atmosferę wydarzeń i mnogość tych wydarzeń. Ja nawet popełniłem taki dość obszerny, nieco sarkastyczny tekst, przyznam, dla marketingu w praktyce, nosi tytuł Homo Eventus, żeby <laughs> zasugerować, że no niektórzy z nas po prostu nie wychodzili z konferencji, nawet nie pełniąc formalnych ról przy tych konferencjach. Natomiast co bym zostawił? Jedno z najciekawszych wydarzeń, przy jakich pracowałem w grudniu, to było wydarzenie, nad którym, przyznam szczerze, mam nadzieję, że organizator nie będzie mi miał za złe, jak będzie oglądał, ale to było wydarzenie, gdzie organizator zgłosił się do mnie z propozycją zrobienia czegoś wspólnie, co robił od lat, tylko że oczywiście w 2020 nie było to możliwe. I zastanawiał się, czy zdąży w 2 miesiące wyprodukować globalny event. Tak? Brzmi jak wyzwanie, prawda? Naprawdę globalny. I zaczęliśmy się wspólnie zastanawiać, tematyka D&I, tak zwane, bardzo popularne zagadnienie, zwłaszcza w korporacjach, czyli mowa o równości, inkluzji, różnorodności. I zaczęliśmy się zastanawiać, po pierwsze, czy zdążymy, a po drugie, jakie frustracje wszyscy mieliśmy pracując na scenach, będąc na widowni, w doświadczeniu offline'owym. I w związku z tym, jak od zera zaprojektować swoje wydarzenie, tak żeby wyobrazić sobie przede wszystkim nas samych. Jesteśmy w domu, otwieramy ekran, czy sobie uruchamiamy konferencję na laptopie i czy my jesteśmy, mówię o tym dość obszernie zresztą w szkoleniu, bo ten temat uważam, że jest absolutnie niewyczerpany i za mało się o nim mówi. Organizatorzy wydarzeń naprawdę nie rozumieją, że doświadczenie tej samej osoby na tej samej konferencji w domu i w centrum konferencyjnym są skrajnie różne doświadczenia i że trzeba od zera zaprojektować wydarzenie. Nie można próbować zmigrować ulubionego formatu, czy to jest forum ekonomiczne. I teraz absolutnie nie stawiałbym na różnorodność rozumianą jako jak najwięcej, żeby każdy poczuł się zaopiekowany, bo zobaczcie, pojawiła się taka moda, zwłaszcza wśród największych wydarzeń, rozciągnijmy w czasie wydarzenia, które trwały na przykład 3 dni, rozciągnijmy je na 30, róbmy debaty, rozmawiajmy cały czas. Wszystko fajnie, bo dzięki temu ta sieć, którą dane organizacje budują, produkując te wydarzenia, jest zaopiekowana. Każdy ma poczucie, że jego ego zostało w jakiś sposób pogłaskane. Tylko że czy to jest forma, zauważcie na tę rozbieżność, spójrzcie na tę rozbieżność. Z jednej strony świat vlogerów, Wojtku, jesteś vlogerem, w którym ktoś własnym wysiłkiem, własną systematyczną pracą, przycinaniem, de facto, można powiedzieć, cenzurowaniem własnych treści, tak żeby były jak najbardziej dynamiczne, jak najbardziej interesujące, zabiega, buduje systematycznie swoją widownię. Czy to samo zjawisko sprofesjonalizowało się na tyle w branży? Śmiem twierdzić, że zupełnie nie. Organizując tą grudniową konferencję, rozbiliśmy ją na 4 dni. Wydawałoby się gigantyczna, ale każdy dzień miał tylko 3 godziny i w tych 3 godzinach był 30-minutowy panel dyskusyjny i 5 wywiadów 20-minutowych.
I ludzie się naprawdę angażowali. Było mnóstwo ciekawych pytań, wątków. To było niesłychanie dynamiczne, dla mnie wykańczające. Czułem się zaskoczony tym, jak byłem zmęczony każdego dnia. Myślałem sobie, kurczę, 3 godziny konferencja, będzie można jeszcze z 2 konferencje poprowadzić tego samego dnia, ale czułem się naprawdę wyczerpany. To było tak angażujące i intensywne, ale z drugiej strony, prawda?
Ale dla odbiorcy było to o wiele lepsze, ponieważ był w stanie zaplanować tak swój kalendarz, żeby nie rozbiło mu to dnia, żeby pewnie mógł popracować, zrealizować to, co sobie zaplanował, ale też wziąć udział w wydarzeniu. I też pamiętajmy chyba o tym, jak odbieramy te wydarzenia online, że nasza uwaga nie jest skupiona tak długo jak podczas wydarzeń on-site, kiedy znajdujemy się w nowym dla nas miejscu, kiedy wszystko jest interesujące. Tutaj mamy do czynienia z rozpraszaczami, które są bardzo często u nas w domu albo w miejscu pracy, a my w dalszym ciągu jesteśmy przy komputerze.
Ja myślę, że jedną z największych zalet wydarzeń online'owych jest to, że one zwiększają dostępność, bo nie trzeba często pokonać połowy świata, prawda, żeby się dostać do jakiegoś miejsca i wziąć w danym wydarzeniu udział. Zresztą ja też a propos szkoleń, od pewnego czasu przenoszę swoje szkolenia do właśnie domeny online i wydaje mi się, że tamta dostępność też odgrywa właśnie dzięki szkoleniom online ogromne znaczenie, bo jeśli przyjeżdża trener na miejsce i czasem szkolenie trwa 6 godzin albo 8, ktoś może być w tym dniu zmęczony, gorzej się czuć, nie przyswaja tych informacji, traci notabene ten czas.
Dokładnie.
Jeśli szkolenie jest nagrane, to przynajmniej tę podstawę ktoś może odtworzyć sobie, kiedy chce, wrócić, odtwarzać w krótszych wariantach i tak dalej. Natomiast uważam, że to, co jest niezwykle istotne i o czym powinniśmy pamiętać w przyszłym roku, to o tym, żeby nie uprawiać tej nadprodukcji wydarzeń i treści do internetu, bo jeśli to trochę się wiąże z tym, co mówiłeś, Łukasz, żeby planować wydarzenia w taki sposób, żeby było mniej, ale jednocześnie więcej, w sensie lepszej jakości, zadbać o przekaz, bo ja już słyszę, że bardzo wiele osób, które bierze udział w tych wydarzeniach, jest tym zmęczone, traci zaufanie, bo myśli sobie, że po raz kolejny będzie wydarzenie, które będzie trochę o niczym. Więc musimy szanować uwagę tych odbiorców, żeby nie doprowadzić do sytuacji, w której my się sprofesjonalizujemy, będziemy to przygotowywać naprawdę w zachwycający sposób, a nie będzie widza, bo będzie tym zmęczony i niechętny wobec tego.
Ale też krótsza forma, co wydaje mi się niezwykle ważne i kompletnie niedoceniane, to to, że gdy organizujemy tradycyjne 2-, 3-dniowe wydarzenia z wieloma streamami, w konsekwencji po prostu nie mamy czasu sami przetrawić tego, co właśnie wyprodukowaliśmy. A jeśli podzielimy to tak, żeby z jednej strony wpisać się w optymalny czas naszego odbiorcy, który nie musi wyjść z pracy na cały dzień, żeby móc wchłonąć przynajmniej część naszego wydarzenia, a z drugiej strony pozwala to organizatorowi również przepracować te treści, zastanowić się nad kolejnym dniem. Przy module, w którym jesteśmy od rana do wieczora zajęci konferencją, to jest niemożliwe. I na koniec hipokryzja.
Panowie, to trzeba sobie to jasno powiedzieć. Czy jeśli organizujemy konferencję z kategorii górnolotne, zmieniajmy świat na lepsze, dbajmy o środowisko, gospodarka obiegu zamkniętego, przemysł 4.0. Jeśli rozmawiamy na te tematy, a z drugiej strony przychodzimy na te konferencje jako organizatorzy i każdemu dajemy torbę kompletowaną przez wolontariuszy, a jak ktoś z was oglądał backstage, to przy konferencji dla 2-3 tysięcy ludzi te biuletyny, w których na pewno jesteście zaczytani w trakcie każdej konferencji, firmowe, wymuskane, wylakierowane, z warstwami drukarskimi, które po prostu piękne, prawda? I teraz pełne pomieszczenie w wymiarze, w 3D, tak? Od którego zaczyna się kompletacja. Wielkie pudła, nieskończone ilości biuletynów i dokumentów. To z jednej strony. A dwa, ślad węglowy. Więc jeśli myślimy o konferencjach przyszłości, warto się po prostu zastanowić i policzyć, żeby nie być hipokrytą. Jeśli w konferencji na 3000 osób zapraszamy 40-50 speakerów zagranicznych, to naprawdę warto się zastanowić, czy ten ślad węglowy polegający na tym, że z całej Polski przyjeżdża 2700 osób i powiedzmy 300 speakerów z zewnątrz, albo nawet nie speakerów, ale gości zagranicznych, którzy przylatują do Polski, musimy się naprawdę zastanowić, wzorem vlogera paradoksalnie, czy nasza wartość dodana, czy te okoliczności, w których ściągamy tych ludzi razem, żeby byli w fizycznej przestrzeni razem, są tego warte. Czy nasz content jest tego warty? A jeśli nie, to co z tym contentem zrobić? Jak go podnieść, żeby miał szansę na treści wiralowe? Forum ekonomiczne w Davos, tak? Zwróćcie uwagę, od pewnego czasu zaczęli produkować bardzo krótkie filmiki wideo, syntetyczne, proste,
No, dostosowanie przekazu formy, treści do tego, jakie są oczekiwania odbiorców.
30-sekundowe, minutowe filmy, które są treściwe, które storytellingowo są bardzo ciekawe, angażujące, a robią poważne rzeczy oprócz tego.
Wziąłeś na warsztat akurat forum, które jest chyba jednym z najbardziej chwalonych i krytykowanych za jednym zamachem.
Tak. Tak.
Wojtku, chciałeś skomentować, bo widziałem.
Już nie, dziękuję.
To ja się podzielę swoim ostatnim przemyśleniem, że faktycznie w 2021 roku chciałbym i życzę tego wszystkim organizatorom i speakerom i mówcom, żeby wszystko, co jest podawane, było skondensowane. Ponieważ ja już zacząłem to obserwować i porównywać, jak wyglądały wydarzenia w kwietniu, maju, czerwcu względem jesieni i zimy tego roku. Te wydarzenia naprawdę bardzo się zmieniły i te, które są w krótkiej formie, ale wartościowe, merytoryczne, zdynamizowane, są o wiele lepiej oceniane finalnie przez odbiorców niż te, które są bardzo rozciągnięte. Myślę, że tutaj bardzo podobnie myślimy, no i mamy nadzieję, że Państwo też <laughs> będą podobnie o tym myśleć.
Czyli to trochę tak, jak chyba Einstein mówił, upraszczajmy rzeczy tak bardzo, jak się da, ale nie bardziej.
Jest nas trzech, więc wydaje mi się, że całej branży Kochanej branży, uwielbiamy ją, uwielbiamy dla niej pracować. Życzymy chyba trzech rzeczy, prawda, Michale? Trzech rzeczy: zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, przede wszystkim na ten 2021 rok.
Więc ja myślę, że też podczas naszej dzisiejszej rozmowy Państwo też mogli zobaczyć, jak bardzo my, jako konferencjerzy, też jesteśmy różnorodnym środowiskiem i poprzez nasze różne temperamenty docieramy do innego typu odbiorcy i na tym też nam zależy, bo my tu nie mówimy w tej chwili o klientach naszych przyszłych, potencjalnych, tylko odbiorcy, bo pamiętajmy, że wydarzenia hybrydowe i online potrzebują dobrego opiekuna, dobrego gospodarza, który jest dopasowany do odbiorcy, a nie do klienta, bo klient, wiadomo, ma być zadowolony, ale tak naprawdę w wydarzeniach przecież chodzi o to, żeby odbiorca był zadowolony, uczestnik, słuchacz czy też widz, niezależnie od tego, czy jest na żywo, czy jest z nami wirtualnie. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.